Bullseye.
Łóżku, co będziemy robić dziś w nocy?
Trzeba będzie zapierdalać.
Cześć ludziska.
Siemanko!
Nie drzyj ja patafianie. Gramy w Lola. Znowu gramy w Lola.
Druga część Aramu.
Drugi odcinek Arama będzie.
Ale nie przerywaj mi, kurwa! Przerywaj mi.
Przepraszam.
A więc to jest druga część Aramu.
Ale, ale to jest druga część Aramu.
Ale...
<laughs> Znalazło grę.
<laughs> Ciekawe, kogo trafię.
Kurde, ja bym chciał Teemo trafić. Albo Yasuo.
Kurwa, ja chciałbym Lux tam. O, jaka Katarina.
No. Yasuo. U, o, Mamundo, fajnie.
Ja...
Ja cię, kogo ty masz?
A ja mam, nie wiem, kogo ja mam.
Ty, tego grzyba. No, ninja.
Jezus Maria, kogo ja mam? Kennena. Tego grzyba mam?
Kennen.
Ja go nie lubię. Ja nie umiem nim grać, pierwszy raz będę nim grał.
Ty nie, nigdy nie grałeś, ziomuś.
No pierwszy raz nim będę grał.
A, wezmę to.
U niego się w skille leciało? W?
No, Elis. Tak miło. Co? U ciebie... U ty, ty,
Jak się u niego w skille leci?
no.
Jak się u niego w skille leci?
Tak.
W, Q, E?
Tak.
No to dobrze, jeszcze R-ka potem.
No. Tak. <laughs> Dobra, no to ludziska, widzimy się w grze. Co to E robi? Dobra, witamy w grze już. Już gramy, już prawie, już.
Już jak już gramy, już gramy. Zaraz, zaraz postaramy się znowu rozpierdolić kogoś.
Kupuję tutaj, nie, to tu kupuję. A, dobra. Kurde, jedną potę mam, to nie. To coś innego.
A ja sobie aż trzy kurwa kupię. Raz, dwa i trzy.
A kup pięć.
Po to pięć. No dobra, pięć.
Bo mnie stać.
Jeszcze mam, kupi, kupię sobie wzmacniającą księgę.
Ty, bo już miniony poszły, a my dalej w bazie.
To...
Dawaj, idziemy.
Dobra, nie zesraj się.
Dobra, dobra, w dupę nie całej.
Normalnie. No dobra, lecimy. Kurde, ale ten Kennen biega jak pizda.
No. No.
<laughs> Kennen biega jak pizda jakaś.
Czyli coś dla ciebie, nie?
Zobacz. Kurde.
Ty, bo ty pająkiem lecę, a to... Dodam sobie wszystkie skille.
Zaczęli grę, nie rozpoczął. A sobie jedne Kenneny. O kurwa. A co robi W?
Panie. Drogie rzecz.
Czemu W nie mogę użyć? Kaj tam nie mogę go użyć.
Bo W to musisz najpierw trafić y, z F kogoś.
A. Z F, nie wiem.
Albo z Q.
Podejdę tam bliżej. Spierdolę zaraz. O kurwa, w krzakach jest, w krzakach. W krzakach jest!
Widzę cwela.
Ała! Uderzył mnie.
Jestem teraz w najgorszym miejscu, jakim można sobie wyobrazić.
Trafiłem.
Tutaj zapomniałem powiedzieć, nasz kolega gra Riven, jeszcze jeden. Niestety on nie znalazł się na T S-ie, ponieważ go nie stać, jest biedakiem.
I najprawdopodobniej jego rodzice śpią.
I codziennie rano o szóstej on wstaje przed szkołą, żeby pójść do księdza, żeby dał mu te dwa sneakersy i Marsa za blowjoba. Wiecie, ciężkie czasy.
Wszyscy mają trzecie levela, jeszcze pierwszy, drugi, czwarty.
Co ten mi ziomuś chodzi?
Ale mu wyjebał! Kurwa!
Gonga na ryj. Ej, co, co ten ziomuś chodzi za mną z tą bombą?
Pierdolę, co ja zrobiłem? O, tam typiara zaraz padnie, zaraz ją skutrapię to matkę jej.
Co on tak tam trąbą bombą dingi ringi?
O ma, o matuchno.
Matuchna najdroższa.
Buzię widzę! O kurwa, buzia! <laughs> A nie, wyszedłem na pulpit i Sasza gra i się wyszedł.
Wychodzisz...
Pozdrawiamy serdecznie naszą Polkę ze Stanów, Natalię Star, która nagrywa w Brazzersach.
No.
Bardzo miło się ogląda, bardzo miło.
Bardzo miła pani.
Ale że... Bardzo miło. Ładnie, ładnie logika robi. Znaczy...
No, ty to w życiu loda jednego, jakiego widziałeś to. Czy matka grzyby przyniosła?
Ty, matka myśli, że co?
<laughs>
Jedynego, jakiego loda widziałeś, to u księdza z włosami.
Ty za berło czyścisz, pucujesz. Wiesz, taką chustę i blowjob.
Kurwa, kurwa, bip. Gdzie jestem?
Matuchno.
Matuchno, buzię widzę w tym tęczu, padłeś. Nie, to River padł. Kwiotek.
No to cwel.
Pip.
Co on tu do tych krzaków wchodzi? Co on sobie wyobraża?
Matuchno, buzię widzę w tym tęczu.
Kuku.
O kurde. Byłem bliski już użycia w.
Patrz, patrz jak mu z kokona jebnę.
Kurwa, kaszmata. Dostała z shurikena.
Było jeszcze W użyć.
No ale chuj. No weź, czekaj, odwrócimy go.
Cofnij się. I padasz, leszczu. No uciekaj.
Zjebało, zjebało cię?
No ty debil jesteś.
Dobra, padłem. Kurwa, zamknij się! Ja spełniam po prostu marzenia.
A może lubisz w dupę?
Nie, marzenia jednak spełniam.
Marzenę chyba. Z, z Marzeną.
Spełniam marzenia.
Uhu.
<laughs> Niezbędne przedmioty. Rewolwer, head. Kurwa, kupię. Jak to jest niezbędne, to ja muszę to kupić. Rabadona, o, czy muszę mieć Rabadona?
Cie panie.
Aj, pizłem. Całą tarczę mu zjechałem.
Kurde, aż mi się Wietnam przypomniał.
No, a co, w, w, wietką grałeś?
Nie, po prostu jak wszedłem w teamfighta, to koniec świata. Co sądzisz o tym, żeby się w nich wpieprzyć jak masełko?
Jak, jak wszedłem w twoją mamę, to mi się Sosnowiec przypomniał.
Kurwa. Albo czekaj, zaraz powiem kawał o matce Madzi, ale zapomniałem.
O, się wbił w nas jak kupa.
Oj, o Jezus.
O, zabiłem kogoś.
No, a ja mam nadal zero farmy. Jestem kurwa geniuszem farmienia. Jezus, jak, jak, kaj ty to zrobiłeś?
Podskoczyłem, pan jak się skacze to.
Ej, jak ten, jak tu ult wygląda?
Czyj?
Albo dobra, zaraz się przekonam.
Twój? To takie pioruny.
No, fajnie wygląda mój.
No, zarąbiście, ale używaj w nich najlepiej.
Fajnie mój ult wygląda.
Co? No co za cep?
Nie no, w miniony użyję.
Dawaj w miniony daj.
Kurwa.
O, ładny ult.
Piękny jak ja.
Brzydki.
Matka Madzi, matka Madzi!
Matka Madzi to da, <laughs> ten uder. On ma śliskie ręce.
Kurwa, jakie ja, ja fajne shurikeny puszczam.
Kaj ty to przestrzelasz? Podejdź do mnie.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
<laughs> Specjalnie poszedłem do niego. Jakie... Co to? Ty wielkością to to gówno przypominasz.
Ma... Mam jedną gwiazdkę i to pierdolony shuriken.
<laughs>
Dobra. Idzie!
Idzie.
Nie idzie. Kurwa.
Opowiedz nam, młody, o swoim życiu.
Dobra, lecimy z tym. <laughs> No, było ciężko. Nie ukrywam, że nie. Nieraz się ciężko z ojca zarobiło.
Parówki miały zachcianki.
No.
<laughs>
Uwaga!
Matuchno.
To ty pająka jakiegoś puściłeś do niego.
No. O, umarłeś.
Jezus Maria, ale się wbił. Szmatę. Ja to jestem szmatą. Ci mi pomogli, a nie. Sam teamfighta kieruję.
<laughs> Co robisz? Co robisz?
Matkę ci rucham.
No, ty to matka, możesz ruchać. Jak zapłacisz na automatach.
Dobra. Trzeba coś ugrać, bo ludzie potem w internetach powiedzą, że jesteśmy pizdami i nie groź.
A się wytnie. Chcę umrzeć. Patrz jak się w nich wbije.
O, kupię... Kupię to, bo to jest... Już tam...
Patrz. Jesteś mój syn. Aj kurde, jakbym nie dostał...
Nie wiem, co się stanęło się, niechcący R...
Jakbym nie dostał stuna, to bym go ubił.
Ulta... Ej, ulta złożyłem, bo niechcący R kliknąłem.
<laughs>
Znowu muszę sto sekund na ulta czekać, bo niechcący R kliknąłem. Jezus, on mnie kołem rzucił od samochodu.
Felgą. Dostałeś z kołpaku. Co ten, co ten Riven?
Pierdalać ode mnie, kurwa!
Rage.
Kurwa. No, będzie lipa, bo to przegramy.
Show them the way to divinity.
No nie, kto żeś tu kichnął?
Co ja, co, o co się chodzi? Co, że nic nie mówię, to od razu co?
Jak myślisz?
Trzeba mnie wyzywać. Tak?
O kurwa, kurwa, nie, ojej.
Tak sobie to wyobrażasz?
Jest jakaś bomba mam nad głową, zaraz pyknie. I pyknęła. I... Jezus Maria! Jakim cudem ona mi całe H P zabrała?
Matuchno. Bij go, Maciek!
<laughs>
<laughs>
Ej.
O, umiera Lucjan.
Wicow, wicowie, chcemy mieć pięć milionów subskrypcji, lol.
Także nie pierdalać się robić multikonta.
No. O, mam ulti, ulti mam, możemy...
Podejdź do mnie, podejdź do mnie, szybko bufa dostaniesz. Aj kurde, nie podejdź.
Jakiego bufa, co ty pierdolisz?
<laughs> Damianowi zaraz dach zerwie, tak wieje. Podejdź do mnie, podejdź do mnie, stój koło mnie. <laughs>
Debilu! Chuju, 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 chuju.
Mówiłem, że bufy dostaniesz. Podejdź szybko, dawaj, <laughs> do mnie.
Pierdalaj, pierdalaj, pierdalaj!
Dawaj, szybko. <laughs>
Jaki chuj! Kurwa. Kurwa, się biją jak masło.
Pull the strings. Watch them dance.
Ej, jakiemu Damianowi da, da kurwie? Co ty gadasz? Coś tu ćpał.
No bo ten mój kumpel, nie? Ten Riven.
No. No.
No bo wieje u nas i mówi, że mu da, dach zaraz urwie. Nie nadąża ten z bratem śniegu sypać.
A co, po co im
No bo potrzebny jest śnieg.
Zaraz jak ich ubijecie, jeszcze to im jeszcze pętę pierdolę. Zobaczycie, jak to pierdolę.
A się wbił we mnie. A ja sobie heala dam. Podejdź do mnie szybko, podejdź się do mnie.
Ale padamy w dwóch. Spierdalaj. <laughs> Jaki chuj. Czy nas zabija?
Ja?
Spell.
No przecież to nie.
Nie, my...
No nie wiedziałem, że to tak bije.
No tak, tak. O kurwa.
Łocie, panie, co on tam, kurde, szaleje. Co ty robisz, debilu?
Kurwa, nie wiem. Zagapiłem się.
<laughs> Ty cwel jesteś.
O ja pierdolę. Nie wiem, bo to pięć A B C Z się wbiło, kurde. O lol, jaka przepaść jest nad nami. Znaczy pod nami. Kurwa, nad nami.
Przepaść, kurde, jak między udami twojej mamy.
No, ale super.
Gonił go ten pająk przez pół życia.
Oh my fucking god, holy shit.
Holy moly macaroni. Moje, moje, moje. Jest. Babcie pająka cwela.
Ale mam ryma. Cipki, wódka i jeszcze blancik. Jestem Karol. Niezły ze mnie fajancik. A!
Yy, dziwki, woda. Pełno alko. Nie, czekaj. Zaraz wymyślę.
W ogóle tak mieliśmy coś godać, nic nie godomy. Chodź tu, chodź tu, ziomek. Piotek, padasz, Piotek, padasz.
Tak się wbił w nas debil.
Gdzie on jest? Gdzie tego widzisz? Przegramy to. Kurwa, pierdolimy to.
No wiem, ale...
Ja pierdolę.
Trzeba się wyluzować. No serio? Ziomuś przeżyje.
Kurwa, padaj, szmato. No padaj, szmato, kurde! Nie! Kurwa, ale żeśmy się wbili. Dawaj, moje, wbijamy się, wbijamy się, go, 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 go. Dla ciebie pająk. A jesteś fajnym pająkiem.
Człowiek pająk. Ja go zabiję.
Pajo jajo.
Ja go do, do ten... Kukon.
Kurwa, ale on szybko biega. Taki gruby, ale biega, zapierdala trochę.
Daj spokój.
Co?
Jak był mały, to go ten...
A, a ja nadal mam zero farmy.
Z kijem gonili. On jest mój. Ja go muszę zabić. O nie, umieram. Nope.
Ah, the tangled web we weave.
Ja jeszcze nie umieram.
No kurwa, nie, padnę, padnę! Wiedziałem!
Kurde.
Młody, nie wiem, czy to prawda. Nie wiem, czy to prawda, ale słyszałem, że ty masz dobry kontakt z waszym proboszczem. Co mi na to odpowiesz?
To, to jest fake. Ja nie przyznaję do tego.
Ucichłeś, czyli to, to jest prawda. Co? Ej, nie ignoruj mnie, dobra? My, my razem działamy.
Ale co? I powiedziałeś do mnie?
No tak mówiłem do ciebie cały czas, a ty mnie ignorujesz. Patrz, jak go dowaliłem.
Koniec serii.
Koniec.
Dawaj pająku. Małe pająki za sobą.
Pająk poła. No pomóżcie mi, koledzy. Dawaj, ultuj, ultuj. Dobrze.
Bardzo dobrze! dziesięć H P mu nawet nie zjadło.
Stanąłeś w, stanąłeś w miejscu, debilu.
To co?
No patrz, co ten Lucjan.
Jezu, od którym? Trzy trupy. Czyżby po pętę szedł? Cicho, cicho, cicho i, i uwaga! A nie, zepsuło mu. Kurwa, minionki nam biją.
<laughs>
Nie! Przegraliśmy, ale wstyd.
Nie.
Jaki wstyd.
Jaki wstyd. A matka młodego na to patrzyła. Nie?
Kurwa, wstyd, wstyd.
Z podbiórkami tutaj zagląda, łeb wystawia.
Wstyd. Przegraliśmy to.
Co?
Wstyd.
No wstyd trochę, trochę jest siara, nie?
Uj, kurde.
E, no.
No dobra, nie wstaję tego na YouTube'a.
No najwyżej się nie wstawi na YouTube'a i będzie.
Gramy jeszcze jednego.
<laughs> Dobra, to dzięki, że oglądaliście.
Żegnają się z wami.
A jak kurde nie, nie będzie subskrypcji, to znajdę was.
Dobra, to żegnamy się z wami. Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.